Dobra, jedziemy, tak? I Semi stoi za mną? Nie. Czy tędy wyjedziemy? Tędy, nie? No tędy, dobra.
Gdzie idziemy?
Jedziemy na chwilę na Michałów i jedziemy do domu. Ja tylko zostawię kawy na Michałowie. Pamiętasz tam, gdzie byliśmy kiedyś? Nie wiem, czy ja z tobą byłem, czy nie?
Nie.
Czy z Dawidem byłem? Nie, z tobą chyba byłem. Co? Na chwilę podjedziemy. Dobra, uwaga. O, cholierka. O kurde, a tu jest skręt, a ja chciałem skręcać. Dobra, cicho, to ja stanę tu. Poczekaj. O, tu se stanę, bo ja cholera stoję na tym. Nie wiedziałem. Dobra, uwaga. Anulka, kiedy zmienią światełko? Morda ci kłaci. Jest, jedziemy. Czekaj, to się tu skręca, czy dalej? Już nie pamiętam, cholera. Można i tu chyba skręcić. Bo tam później nie wiem, czy można skręcić. Chyba też można, ale pojadę tędy. Bum, bum, bum. Oj, Anulka, co tam się dzieje? Morda cię kłaci, morda cię kłaci. Moja morda, moja morda, moja cię kłaci. Co tam jedzie? Gdzie on jedzie? Tu skręca, tam jedzie. No i jeszcze. Oj, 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 oj. Dobra, brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Patrz, szkoła. Świeci się w sali gimnastycznej, grają. Byłaś tu kiedyś? Chyba nie. A może byłaś na zawodach tu? Jakiś, nie? Nie byłaś. A tu świeci się.
Mała. Czekaj, to jakoś tu było. Czekaj, czekaj, jak to? Tu się wjeżdżało? Nie, nie tu, czekaj. Nie tu, tylko kurde, a może tu czy nie tu? Czekaj, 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 czy tu? Jakoś cholera, już nie pamiętam. Tu chyba. Poczekaj. Tu chyba. O tu. Z tego co pamiętam, to chyba tu, Anulka. Co? Ale nie jestem pewien, czy to tu? Chyba tu. Kurde lebele. Tak, chyba to było tu. Dobra, Anulka. Jakiś gościu sobie idzie. Dobra, to było tu chyba. 2,52. To czekaj, ja się zatrzymam na chwilę i pójdę tam. A ty poczekasz chwilę, nie? Czekaj, gdzie tutaj mogę się zatrzymać? Tu jest jakieś miejsce. Może tu się zatrzymam na chwilę. O tu. Co, Anulek? Tu się zatrzymam, dobra? Mogę tu, tak chwilowo? Tu se stanę chwilowo, czekaj. Tylko nie wiem, czy mi się uda. Anulka, żebym nie zrobił jakiegoś bum, bum, bum. Tak, Anulek? Cicho, morda ściekoti. Moja morda ściekoti. Czekaj, czekaj, jak tam? A, zmieszczę się chyba. Dobra, cicho, cicho, cicho. Dobra, poczekasz chwilę. Anulek. O, dobra. Już, stoimy, pyk, dobra. I zaraz przyjdę. No. Już wykręcam. Uwaga. Wykręcę? Wykręcę chyba, dobra. Tu, pyk, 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 uwaga. Do tyłu, pyk, pyk, pyk. Dobra, uwaga. I jedziemy do domku, tak? Anulka, Mordulka. Jedziemy. Teraz godzina.
Czekaj, czekaj, dobra. Czekaj, Kamerka miałem dzwonić, czekaj. Czekaj, to tu jest wyjazd? Tu? Nie. Myślałem, że tu jest wyjazd, ale nie ma tu wyjazdu, dobra. Uba, ba, uba, ba, ba. Tu jedziemy dalej. Czy tędy jest wyjazd? Nie.
No, co tam?
No, Mirek, dzwoniła pani Barbara. Dzwoniła do ciebie?
Też dzwoniła, no.
No, a ty nie masz tego kwiatka anginy czasem w kuchni na parapecie?
Czego nie mam? Czego?
Ten kwiatek angina, on się tak nazywa, on ma taki...
Nie mam takiej, ja wszystkich rzeczy nie zbieram. Tak jak...
Ale nie, na parapecie on nie stoi w kuchni?
To jest tylko aloes.
A, aloes, myślałem, że jest ten angina.
Powiedział ci, to jest aloes.
No.
Nie, ja tu nie zbieram kwiatków.
Bo to by, on to jest taki, jak się go dotknie, to on tak ładnie pachnie.
Nie, u mnie w zakładzie był. To z zakładu bym przyniósł. Z fabryki łączników.
No. Dobra.
Ale fabryka łączników padła dzięki Platformie Obywatelskiej.
No.
No i wiesz.
Ja zaraz tam będę niedługo koło ciebie przejeżdżał, bo jadę do tego.
Dobra, jak tam Zosia przyjechała?
Przyjechała, no, była na tej wycieczce. Byłem u Ewy i byłem tutaj jeszcze u Dominika, zostawiłem ten kawy. Także jadę teraz z Michałowa, jadę do domu.
No dobra, Ani odbierzesz?
Ta Anulek siedzi tu koło mnie w samochodzie.
No, to dobrze, pozdrawiam Anię.
No.
No.
Także ten. No to dobra, Mirek, to ten telefon, bo wiesz, dzwoniła na ten telefon i odebrałem, mówię, żeby dzwoniła na ten drugi numer.
No tak. Tak, dobra.
No.
Pozdrawiam.
Dobra, Mirek, to ty tam się szykuj do kołchozu.
No, ja się szykuję, ja se podjada, proszę ciebie.
Dobra, ja zaraz tam będę koło ciebie przejeżdżał, koło bloku.
Dobra, fajnie.
Bo myślałem, że ty masz tą anginę, a ty masz te aloesy, tak?
No.
Ano.
Anginę to trzeba spytać panią Barbarę, może ona ma.
Kto?
Może pani Barbara ma.
Nie, zamówiłem z tego, z Allegro. Przyjdzie mi.
One pachną te liście, jak się potrząśnie.
Tak, no to jest zdrowotny ten kwiatek.
Nie.
On jest leczniczy.
Na zakładzie były te kwiatki, dużo.
Tata, kiedy naprawisz pralkę?
No.
A, pralkę może jutro będą dzwonić, zobaczymy z pralką.
Co? Pralkę to jak tego, jak ci nie załatwię, to kupuj szybko, nie czekaj.
Co, pralkę kupić nową?
No.
Kup nową i nie czekaj, a to ci będą robić i tego, bo nie wiadomo, ile zejdzie.
Tak? To co, kupić im pralkę nową przed wyjazdem?
A jutro już. Tak, tak.
Tak.
Wiesz, bo nie wiadomo, ile tam zejdzie, żeby zrobić tą pralkę, co oni mają. A i to, kiedy oni ci powiedzieli, żeby tam robić tą pralkę?
A ja nie wiem, no mają dzwonić.
No. Kup pralkę jak najszybciej. A tą zostaw.
Ta. Tak mówisz?
No tak, no
Dobra, to ja zobaczę, co jest dostępne, jakie pralki są dostępne.
to dobrej firmy.
Oj, kupię najtańszą z tym. Z dłuższym.
Najtańsza, co ci pochodzi, tak jak moja. 4 lata i z głowy.
No to wystarczy akurat i później znów się zamieni.
Daj spokój. Jak kupisz gówno, to wiesz, to się rozleci.
Bo ja nie wiem, czy oni naprawią tą pralkę.
Oni biorą bardzo dużo.
Co?
Oni biorą bardzo dużo, to musi być porządna pralka.
No to ja wezmę pralkę.
No. To dobrze.
No. Zaraz będę przejeżdżał koło ciebie, już jestem blisko. Tu jestem na skrzyżowaniu na Warszawskiej.
Dobra. To tutaj będziesz jechał 11 listopada?
Tak, mógłbym ci pomachać.
Dobra. Wyłączę światło i odsłonię zasłonki.
Co?
Także nie będziesz mnie widział, bo wyłączyłem światło.
A. A może było coś przy śmietnikach? Jakieś skarby?
Ty gównami się nie zajmuj, bo masz zapieprzone całą chałupę.
Ale może jakieś metale?
Nie, nic nie patrz żadnych metali, bo ja nie mam czasu nawet na złomowisko jechać.
Aha.
No. Nie mam czasu, chyba że ty masz czas, to ładuj to wszystko, bo tam jest trochę towaru, wywieź i pieniądze weź.
Dobra. O, widzisz mnie już? Stoję teraz na światłach.
A, no czekaj.
No. Od strony warszawskiej.
Może to będę widział. Daszek mnie tutaj.
Od strony... A, bo masz daszek.
Daszek mi blokuje.
Widzę, no, daszek przeszkadza. No.
Daszek mi blokuje.
Uwaga, zaraz będziesz mnie widział.
No. Dobra, poświecę ci telefonem.
No.
No. Uwaga.
O, widzę, widzę, no. Ty, zajadę, Anulek, zajedziemy do śmietnika na chwilę.
A
Nie.
Co?
nie, ty śmietnikami się nie zajmuj, mówię ci.
Cicho.
Nie zajmuj się śmietnikami, mówię ci.
Ja tylko zobaczę z tyłu.
Tam nie ma, tam gówno, ja patrzyłem, wielkie gówno.
Wielkie gówno mówisz?
Wielkie gówno.
A jak już zajechałem, ale tu samochodów od cholery na tym parkingu, ty. Normalnie.
Tam bezdomny śpi. Tam taki, co ma czwórkę dzieci, żona go wyrzuciła z chałupy.
Gdzie? Gdzie śpi? Ale gdzie śpi?
Śpi tam na materacu i pod kołdrą.
Ale gdzie? Tu koło śmietnika?
Tak.
Ale jaja, co się stało, ty?
Żona go wyrzuciła, chlał gorzałę.
A, dobra, Mirek, idę zobaczę, ty. Idę. Idę zobaczę, zaraz wracam. No. Dobra. To jeszcze zadzwonię ci na chwilę, za moment. No, na razie, no. Ale jaja.
No.
To Mirek! Mirek!
No.
Faktycznie siedzi gość w kurtce.
Tak, to i wiesz, i on tam mrozi się, jego trzeba będzie zgłosić do Straży Miejskiej, żeby go wzięli do domu dla bezdomnych, bo on tam zamarznie.
No.
Bo to należy...
Kurde, to może zadzwoń nawet już, bo to zobacz, teraz deszcz pada, a on tam siedzi.
No. Nie, tak. Dobra, dobra, 986, nie?
Może zadzwoń tam i niech, może mu...
Dobra, dzwonię, rozłączę się, czekaj.
Dobra, no na razie, na razie.
Zjadłaś bułeczki? Proszę, takie bułeczki. O, co się stało? Światła się włączyły. Już dzisiaj chyba nie jedziemy do tego. Chociaż przydałoby się, cholera. Może ja jutro pojadę, nie wiem, zobaczę.
Jedziemy jeszcze do tego? Chyba nie, nie? Anulka? Bo już późno chyba. Czekaj, zobaczę, która godzina. O, 38, nie wiem.
A gdzie chciałeś?
Nie, bo chciałem jeszcze do Actiona podjechać, zostawić ten opiekacz i wziąć te lampki dla was do roweru. Co? Czy już nie? Może jutro, nie? Co, Anulek? Jutro?
No.
Dobra. A kiedy tą pralkę kupujemy?
No jak najwcześniej.
Dobra. To poczekaj, muszę przejrzeć w internecie, zobaczyć. Części. Zielone. Kurde, zdążymy? Nie, może zdążymy, nie wiem. Szybko. Kurde, jeszcze przejedziemy w dupie tam. To co, jedziemy jeszcze do tego, czy nie?
Nie.
Czy już za późno trochę? Co? Za późno mu. Dobra, to ja jutro może podjadę. Zobaczę, może tą pralkę się kupi. To jest Tivoli. Tivoli. Xiang Xiong. Xiang Xiong Tivoli. Xiang Xiong.
Halo?
No, Sławek, gdzie jesteś?
No już jest koło kebaba tego, gdzie pracował Wojtek.
No, zadzwoniłem do Straży Miejskiej. Oni rozmawiają z tymi bezdomnymi. Mówi, że 90% takich bezdomnych to są przez alkohol.
No i co? No i co, ale to co, nie wezmą go do schroniska?
Nie, powiedział, że przyjadą, porozmawiają. No.
No bo wiesz, powinni mu pomóc, bo teraz deszcz pada, jak on będzie spał tam na dworzu?
Słuchaj, wczoraj rozmawiałem z nim policjantka.
Z kim?
Rozmawiałem z tym bezdomnym. Siedział na skrzynce i rozmawiałem.
A, wczoraj z nim gadałeś?
No, także wiesz, jest sprawa taka, żeby jego komórki mózgowe zaczęły pracować.
Ale to ty z nim rozmawiałeś, czy kto z nim rozmawiał?
Policjantka z nim rozmawiała.
A skąd wiesz?
Widziałem.
A, bo widziałeś?
Tak.
Ty, a on z czego on żyje w ogóle?
Także z łaski Bożej.
A dlaczego baba go wyrzuciła z domu?
Chlał i może nie pracował.
No ale poczekaj, ale kogo jest to mieszkanie?
Tak jak...
Jego czy jej?
Nie, mieszkanie sprzedał drugi brat. My się wyprowadzili gdzie indziej. A tu matka mieszkała.
A...
A nie wiem, czy matka, co się stało.
Ma... No ale to przecież nie, baba go nie ma prawa wyrzucić z mieszkania, jak on jest właścicielem.
No słuchaj, jak go wyrzuciła, to wyrzuciła.
No to jeśli jest jego mieszkanie, to baba nie ma prawa.
No Sławek, ja się nie wtrącam, ale nie wiem, co tam się dzieje, ja tylko od Baśki się dowiedziałem.
Aha.
Nic więcej nie wiem.
Aha. Dobra.
W każdym razie powiedzieli, że podjadą i będą z nim rozmawiać.
No to dobrze. No.
No.
Dobra, Mirek. Dobra, ja przyjechałem.
No
No.
dobrze, żeś mnie zmotywował.
Nie, no bo widzę, gość siedzi, wiesz, deszcz pada. To tak trochę nie bardzo, nie?
Na pewno.
No. Dobra, Mirek, to ten, no, albo wiesz co, do piwnicy powinni go wpuścić, niech tam śpi, może w tym, tam jest
Nie, jest dom dla bezdomnych, mają tam kontenery, mają te. Tam to nawet może na krześle se usiąść i może na krześle rozkładanym se nawet przespać się i tak dalej, w warunkach dobrych, ciepło, a nie tu koczować pod śmietnikiem.
No.
No.
Dobra. Dobra, Mirek, to ten, ja już jestem pod chałupą, no.
Dobra.
No, na razie.
Na razie. Tam okruchy masz na tarasie.
Kontakt. Widziałem, widziałem, dzięki, no, na razie.
Dobra, na razie.
Dobra, czekaj, otworzę.